Czasami przyszłość nie tkwi w błyszczących wizjach, lecz w warsztatach pełnych kurzu, szkiców i pomysłów, które nigdy nie miały ujrzeć światła dziennego. W czasach odbudowy powstawały koncepcje techniczne, które wyprzedzały swoją epokę o lata, ale nigdy nie dostały szansy, by zmienić codzienne życie ludzi. Dziś cofamy się do 10 zapomnianych prototypów, które pokazują, jak blisko siebie leżą czasem postęp i zastój. Zacznijmy od miejsca 10, tam gdzie wszystko zaczęło się od pozornie prostego, lecz genialnego pomysłu. Top 10. Zawór obrotowy dla silników dwusuwowych. Na początku lat 50. pewien inżynier pracował nad rozwiązaniem, które mogło całkowicie zmienić wizerunek silnika dwusuwowego. Tak zwany zawór obrotowy po raz pierwszy umożliwił asymetryczne czasy rozrządu, dzięki czemu silniki pracowały wydajniej, osiągały większą moc i jednocześnie zużywały mniej paliwa. To, co na papierze brzmiało skomplikowanie, w praktyce okazało się zadziwiająco niezawodne i solidne. Technika ta sprawdziła się zarówno w sporcie motorowym, jak i w codziennej eksploatacji, udowadniając, że prosta mechanika bywa czasem mądrzejsza od złożonych systemów. Miliony ludzi mogłyby skorzystać na trwalszych i bardziej oszczędnych silnikach. Jednak bez wymiany międzynarodowej, bez patentów i bez dostępu do rynków globalnych ta innowacja pozostała ograniczona do zamkniętego obszaru. Jak potoczyłby się rozwój świata silników, gdyby ten pomysł mógł być swobodnie rozpowszechniany? I ile podobnych wynalazków prawdopodobnie nigdy nie wyszło poza ten punkt. Top 9. Prototyp silnika Wankla. Na początku lat 60. silnik Wankla wywołał poruszenie na całym świecie. Kompaktowy, o wysokiej kulturze pracy i fascynujący technicznie, uchodził za napęd przyszłości. Również tutaj powstał wczesny prototyp o zadziwiającej gęstości mocy, jak na swoje wymiary. Silnik pracował cicho, oferował nowe wrażenia z jazdy i budził nadzieję na radykalny nowy początek w budowie pojazdów. Jednak ciemna strona ujawniła się szybko. Wysokie zużycie paliwa, skomplikowane uszczelnienie i rosnące koszty. W czasach deficytu zasobów wady te stały się decydującym argumentem przeciwko wdrożeniu do produkcji seryjnej. W ten sposób prototyp silnika Wankla pozostał eksperymentem technicznym, który raczej stawiał pytania niż dawał odpowiedzi. Czy był to odważny ślepy zaułek, czy zaprzepaszczona szansa, która przyszła w niewłaściwym czasie? I czy współczesne dopracowanie tej technologii mogłoby pokonać te słabości? Top 8. Mainframe Robotron R3SAT. W połowie lat 60. technika komputerów typu mainframe uchodziła za koronę postępu technologicznego. Ogromne maszyny wypełniające całe pomieszczenia dominowały w nauce, administracji i przemyśle. W tym czasie powstał Robotron R3SAT, w pełni funkcjonalny komputer klasy mainframe wzorowany na modelach międzynarodowych.
Nie był to teoretyczny eksperyment, maszyna pracowała niezawodnie w centrach obliczeniowych, przetwarzając dane i udowadniając, że złożona technologia informacyjna jest do opanowania. Technicznie istniało wszystko, co potrzebne do zbudowania własnego krajobrazu komputerowego i dotrzymania kroku wielkim graczom w dłuższym terminie. Jednak mimo działającego sprzętu, jego zastosowanie pozostało mocno ograniczone. Brak możliwości eksportowych, niewielka liczba wyprodukowanych egzemplarzy i sztywne struktury uniemożliwiły prawdziwe upowszechnienie. Zamiast cyfrowego przełomu komputer pozostał w zamkniętych pomieszczeniach. Jak rozwinąłby się wczesny świat komputerów, gdyby technologia ta mogła być swobodnie skalowana? I ile cyfrowych karier mogłoby tutaj mieć swój początek? Top 7. Prototyp samochodu kompaktowego P6 Pod koniec lat 60. powstał pojazd, który miał wyznaczyć przejście do nowej ery motoryzacji. P603 został zaprojektowany jako nowoczesny samochód kompaktowy z praktyczną klapą bagażnika, współczesnym designem i zaawansowaną techniką. Kilka w pełni funkcjonalnych prototypów udowodniło, że auto to nie pozostało jedynie marzeniem, lecz było jeżdżącą rzeczywistością. Lekka konstrukcja, nowe materiały i różne koncepcje silników wykazały ogromny potencjał rozwojowy. Samochód wydawał się nowoczesny, nadający się do codziennego użytku i gotowy na rynek masowy. Jednak dokładnie w tym punkcie jego historia gwałtownie się zakończyła. Na najwyższym szczeblu projekt został wstrzymany, a niemal wszystkie prototypy zniszczone. Co ten samochód oznaczałby dla milionów ludzi, gdyby wszedł do produkcji seryjnej? Czy stałby się symbolem postępu, czy tylko kolejnym rozdziałem w wielkiej historii techniki pod tytułem Co by było gdyby? Top 6 Wartburg 355 CUP pod koniec lat 60. Nagle pojawił się pojazd, którego mało kto by się spodziewał. Sportowe coupé typu hatchback, o czystych liniach i nadwoziu z tworzywa sztucznego wzmocnionego włóknem szklanym. Wartburg 355 sprawiał wrażenie lekkiego, nowoczesnego i wyprzedzającego swój czas. Zamiast na czystą użyteczność, koncepcja ta stawiała na styl, dynamikę i nowe wrażenia z jazdy. Technicznie opierał się na sprawdzonych komponentach, ale forma przemawiała innym językiem. Był to samochód budzący emocje i pokazujący, że inżynierowie również potrafili marzyć. Jednak dokładnie w tym tkwił problem. W czasach niedoboru zasobów sportowe coupé uznano za zbędny luksus. Pytanie nie brzmiało, co jest możliwe, lecz co wydaje się niezbędne. W ten sposób Wartburg 355 pozostał jedynie krótkim eksperymentem. Czy był to błędny sen w niewłaściwym czasie? A może mógł trwale zmienić wizerunek samochodu? Top 5. Wspólny samochód platformowy. Na początku lat 70. zrodził się pomysł o ogromnych ambicjach. Koncepcja wspólnego pojazdu, który miał zastąpić kilka istniejących modeli jednocześnie.
Przewidywano nowoczesny samochód kompaktowy z napędem na przednie koła, współczesnym designem i ujednoliconą platformą. Wydajne, wszechstronne i przeznaczone na rynek masowy, auto to mogło zapoczątkować zupełnie nową erę. Technicznie plan był przemyślany, organizacyjnie ambitny. Jednak im większy stawał się projekt, tym bardziej na pierwszy plan wysuwały się konflikty, opóźnienia i napięcia polityczne. Decyzje przeciągały się, odpowiedzialność się rozmywała, a ostatecznie koncepcja pozostała na papierze. Pojazd, który mógł zapewnić wielu ludziom nowoczesną mobilność, zniknął, zanim w ogóle nabrał kształtów. Co byłoby możliwe, gdyby współpracę postawiono ponad partykularnymi interesami? I jak często wielkie idee upadają właśnie w tym punkcie? Top 4. Prototyp aerodynamiczny Rowomobil. Na początku lat 70. w warsztacie powstał pojazd, który po cichu przesuwał fizyczne granice. Rowomobil nie był samochodem pokazowym, lecz prototypem bezkompromisowo zaprojektowanym pod kątem aerodynamiki. Każda linia, każda powierzchnia służyła tylko jednemu celowi – jak najmniejszemu oporowi powietrza. Rezultatem był wyjątkowo niski współczynnik oporu powietrza CX, który robi wrażenie nawet dziesiątki lat później. Technicznie postawiono na prostą, sprawdzoną technologię napędu, ale nadwozie było czystym kunsztem inżynierskim, w pełni osłonięte podwozie, łagodne przejścia, konsekwentne kształtowanie formy. Ten samochód pokazał, co jest możliwe, gdy wydajność jest ważniejsza niż konwencja. Jednak właśnie ta konsekwencja sprawiła, że był on niepraktyczny w codziennym użytkowaniu i zbyt kosztowny w produkcji seryjnej. Czy Rowomobil po prostu wyprzedził swój czas? Czy może zabrakło tylko odwagi, by rozwijać radykalne pomysły? Top 3. Pojazd z napędem turbinowym. Pod koniec lat 70. odważono się na eksperyment, który dziś wydaje się niemal futurystyczny. Seryjny pojazd wyposażono w napęd turbinowy, który nie pracował na benzynie ani oleju napędowym, lecz wykorzystywał alternatywne medium robocze. Wynikiem była niemal bezemisyjna praca, przy której z rury wydechowej wydobywała się jedynie para wodna. Dziesięciolecia przed obecnymi debatami koncepcja ta pokazała, że możliwe są inne drogi. Technicznie system działał, ale cena była wysoka. Duże zużycie, skomplikowana obsługa i brak infrastruktury. Dla codziennego użytku to rozwiązanie było po prostu zbyt egzotyczne. W ten sposób projekt pozostał fascynującą próbą, która skończyła się w muzeach. Czy było to spojrzenie w możliwą przyszłość? Czy może przykład na to, że dobre pomysły czasem po prostu przychodzą za wcześnie? Top 2. Komputer domowy. KC-85. Na początku lat 80. komputer zaczął powoli trafiać do prywatnych gospodarstw domowych. KC-85 został zaprojektowany jako kompaktowy komputer domowy przeznaczony do nauki, programowania i kreatywnych eksperymentów. Solidny pod względem technicznym, po raz pierwszy dał młodym ludziom możliwość samodzielnego programowania, rozumienia systemów i odkrywania cyfrowych światów.
W szkołach i klubach młodzieżowych powstawały małe społeczności majsterkowiczów i pasjonatów, którzy chcieli czegoś więcej niż tylko konsumpcji. Jednak mimo swojego potencjału dostęp do niego pozostał mocno ograniczony. Długie czasy oczekiwania, mała liczba egzemplarzy i wysokie bariery uniemożliwiły powszechne użytkowanie. Podczas gdy gdzie indziej całe pokolenia dorastały z komputerami, to doświadczenie pozostało zastrzeżone dla mniejszości. Co mogłoby powstać, gdyby ta technika była swobodnie dostępna? Czy położyłaby fundament pod nową kulturę cyfrową, czy po prostu zabrakło odpowiedniego momentu? Top 1 P610, ostatnia wielka szansa pod koniec lat 70. Stawką było wszystko. P610 pomyślany był jako nowoczesny następca przestarzałego pojazdu ze współczesnym nadwoziem, napędem na przednie koła i wydajniejszym silnikiem. Kilka w pełni funkcjonalnych prototypów udowodniło, że projekt ten był realistyczny i gotowy do produkcji seryjnej. W rozwój i testy zainwestowano ogromne środki, a nadzieja na prawdziwy nowy początek była namacalna. Jednak właśnie tutaj wszystko się zawaliło. Nadrzędny projekt został wstrzymany, większość pojazdów zezłomowano, a wizję porzucono. Pozostał po nim symbol zaprzepaszczonej przyszłości. Nastąpiło 10 kolejnych lat zastoju, mimo że alternatywa była na wyciągnięcie ręki. Czy była to decyzja ekonomiczna, czy po prostu zabrakło woli zmian? To pytanie sprawia, że P610 do dziś pozostaje najsilniejszym, co by było, gdyby w tej historii. Pozostają po nich genialne pomysły, odważni inżynierowie i koncepcje, które często wyprzedzały swój czas. Nie brakowało techniki, lecz przestrzeni, by pozwolić jej rosnąć. Który z tych prototypów miałby twoim zdaniem największą przyszłość? Napisz o tym w komentarzach. Jeśli podobała Ci się ta podróż do zapomnianych innowacji, polub wideo i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić żadnej kolejnej historii z przeszłości.